Raków zremisował ze Sportingiem jeden do jednego po spotkaniu, które, no, wydaje mi się, że przed tym meczem wiele osób brałoby taki wynik w ciemno, ale patrząc na to, co tam się działo, spory niedosyt. Sam początek spotkania przyniósł czerwoną kartkę dla Sportingu. Gyokeres, czy jak go tam wymawiać, musiał tę czerwoną kartkę w moim odczuciu dostać, nie ma tutaj żadnych kontrowersji, ale Raków bardzo szybko dostał bramkę, oczywiście no, od rywala grającego w osłabieniu to wiadomo, że ze stałego fragmentu. I potem do końca pierwszej połowy jakoś super to nie wyglądało. Tyle tylko, że piłka nożna bywa przewidywalna, bywa dosyć oczywista. Z biegiem czasu widać było, kto gra w jedenaście par nóg, a nie dziesięć. No i Raków coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej sytuacji tworzył. Momentami wydawało się, że trochę brakuje umiejętności, bo braku determinacji to ja ani przez chwilę tam nie widziałem. Ostatecznie jednak tylko jedną bramkę udało się strzelić, przynajmniej tylko jedną legalną. No i szkoda tego remisu, bo to była dobra okazja na to, żeby wyraźnie sobie poprawić sytuację w grupie. Teraz wygląda to tak sobie, co nie zmienia faktu, że w końcu są <laughs> pierwsze punkty w Lidze Europy. Wydaje mi się, że niezależnie od okoliczności to dla mistrza Polski jest dosyć istotne. Czy będzie się tutaj jeszcze dało walczyć chociaż o trzecie miejsce w grupie? Wydaje mi się, że będzie ciężko i od początku wszyscy o tym wiedzieliśmy, ale Raków pokazał, że potrafi, że da się. No i trzymam kciuki, żeby jeszcze bardziej będzie się dało w kolejnych meczach. Jeżeli podobał Ci się ten film i chcesz mi za to podziękować, to pod filmem po prawej stronie znajduje się przycisk do zrobienia tego przy pomocy pieniążka. Trochę bardziej po lewej znajdziesz też narzędzie do regularnego wspierania kanału. Z góry dzięki za choćby zastanowienie się nad tym.